Marcin Słowik patrzył na telefon z mieszaniną zdziwienia i niepokoju. Jego matka, Krystyna, rzadko dzwoniła w środku tygodnia, a tym bardziej nie prosiła go o pilne spotkanie. W jej głosie słychać było coś, czego nie potrafił określić. Napięcie, które nie pasowało do zwykle spokojnej kobiety, która przez 32 lata jego życia była wzorem stabilności. Marcin, musisz dziś przyjechać do Wieliczki, powiedziała, nie pozostawiając miejsca na dyskusję. Jest coś, o czym muszę ci powiedzieć. Coś, co powinienem był ci wyznać dawno temu. Marcin mieszkał w Krakowie i pracował jako inżynier w lokalnej firmie budowlanej. Jego życie układało się spokojnie. Miał dobrą pracę, sympatyczną dziewczynę Annę i plany na założenie rodziny. Matka zawsze była dla niego ostoją spokoju, kobietą, która po śmierci ojca 10 lat temu potrafiła utrzymać rodzinę w całości. Krystyna Słowik miała 56 lat i prowadziła małą kwiaciarnię w centrum Wieliczki. Była znana w miasteczku jako osoba, na której można polegać, która pomagała sąsiadom i nigdy nie mieszała się w plotki. Właśnie dlatego jej dzisiejszy telefon był tak niepokojący. Marcin anulował swoje popołudniowe spotkania i wsiadł do samochodu. Podczas godzinnej jazdy do rodzinnego miasteczka nie mógł przestać myśleć o tym, co mogło być tak ważne, że matka brzmiała, jakby ważyła się jej cały świat. Nie mógł sobie wyobrazić, jaki sekret mogła ukrywać przez 25 lat, czyli praktycznie przez całe jego świadome życie. Gdy zaparkował przed skromnym domem rodzinnym, zobaczył matkę stojącą w oknie. Jej twarz była blada, a oczy czerwone, jakby płakała. Krystyna otworzyła drzwi, zanim Marcin zdążył zapukać. Jej zwykle staranne uczesanie było rozczochrane, a ręce drżały, gdy przytulała syna. W jej małej kuchni, pachnącej cynamonem i korzeniami, wszystko wyglądało jak zawsze. Koronkowe firanki, drewniany stół po babci, obrazek Matki Boskiej Częstochowskiej na ścianie. Usiądź, synku, powiedziała, wskazując na krzesło przy stole. Jej głos był cichy, ale zdecydowany. Zrobię ci herbatę. Marcin obserwował matkę, która z niezwykłą precyzją przygotowywała herbatę, jakby to był ostatni normalny moment w ich życiu. Jej ruchy były mechaniczne, ale ręce wciąż drżały. Na stole leżała stara, pożółkła koperta, której wcześniej nie widział. Mamo, co się dzieje? Martwisz mnie. Krystyna usiadła naprzeciwko syna, głęboko wdychając powietrze. Jej oczy były pełne łez, ale także determinacji. W ciągu swojego życia Marcin widział matkę płaczącą tylko dwukrotnie, na pogrzebie ojca i gdy babcia trafiła do szpitala. To, co widział teraz, było czymś zupełnie innym. Marcin, za chwilę powiem ci coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na nasze życie, na mnie, na siebie.
Proszę cię, wysłuchaj mnie do końca, zanim cokolwiek powiesz. Młody mężczyzna poczuł, jak serce zaczyna mu bić szybciej. Matka nigdy nie była osobą skłonną do dramatyzowania, więc jej słowa musiały mieć głębokie znaczenie. Krystyna wzięła do ręki kopertę i przez długą chwilę patrzyła na nią w milczeniu. W pokoju słychać było tylko tykanie starego zegara na ścianie i odgłosy ulicy za oknem. Marcin czekał, czując, że jego dotychczasowe życie może za chwilę runąć jak domek z kart. To, co ci powiem, ukrywałam przez 25 lat, zaczęła Krystyna. Jej głos był spokojny, ale pełen bólu. I być może powinienem była zabrać tę tajemnicę do grobu. Krystyna otworzyła kopertę drżącymi palcami i wyciągnęła z niej kilka starych fotografii oraz dokument, który Marcin rozpoznał jako akt urodzenia, ale nie swój. Na zdjęciach widział młodą kobietę, która wyglądała znajomo, ale nie potrafił jej umieścić w swoich wspomnieniach. Marcin, najpierw muszę ci powiedzieć o twojej siostrze, zaczęła Krystyna, a świat wokół Marcina zatrzymał się na moment. Siostrze, o której nie wiedziałeś. Młody mężczyzna poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Siostra? Przez całe życie był jedynakiem. Przynajmniej tak myślał. Jego rodzice nigdy nie wspominali o żadnym innym dziecku. Nazywała się Małgorzata. Była o 3 lata starsza od ciebie, kontynuowała matka, pokazując mu zdjęcie pięknej dziewczynki o ciemnych włosach i dużych, smutnych oczach. Gdy miałeś 7 lat, a ona 10, wydarzyło się coś strasznego. Marcin próbował przywołać jakiekolwiek wspomnienie 10-letniej dziewczynki w swoim dzieciństwie, ale nie mógł znaleźć nic. Jego najwcześniejsze wspomnienia sięgały okresu, gdy miał około 8 lat i zawsze zastanawiał się, dlaczego nie pamięta wcześniejszych momentów. Była lipiec 1998 roku. Pojechaliśmy na wakacje nad morze do Ustki. Małgosia była odpowiedzialną dziewczynką, zawsze pilnowała cię nad wodą. Tego dnia głos Krystyny załamał się. Marcin obserwował matkę, która walczyła z emocjami. W jej oczach widział ból, który musiał być pogrzebany głęboko przez wszystkie te lata. Tego dnia miała pilnować cię, gdy ja robiłam zakupy. Była bardzo dobra w pływaniu, dużo lepsza niż ty. Ale morze było wzburzone, a ty, jak każde dziecko, chciałeś wejść głębiej. Krystyna wytarła łzy i kontynuowała. Gdy wróciłam z zakupów, ratownicy wyciągali was z wody. Ciebie udało się uratować, Małgosię. Jej głos urwał się kompletnie. Marcin poczuł, jak ciarki przebiegają mu po plecach. Zaczynał rozumieć, dlaczego nie pamiętał pierwszych lat swojego życia. Krystyna wstała od stołu i podeszła do starej kredki, z której wyciągnęła małą drewnianą szkatułkę.
Marcin nigdy wcześniej jej nie widział. Gdy matka otworzyła wieko, zobaczył dziecięce rysunki, gumkę do włosów z kolorowymi koralikami i mały srebrny łańcuszek z krzyżykiem. To były jej rzeczy, powiedziała cicho. Po jej śmierci wpadłeś w szok. Przez miesiące nie mówiłeś ani słowa. Psycholog powiedział, że twój umysł zablokował traumatyczne wspomnienia jako mechanizm obronny. Marcin patrzył na przedmioty, które powinny budzić w nim jakieś wspomnienia, ale nadal czuł pustkę. Jednak gdy wziął do ręki jeden z rysunków przedstawiający dwoje dzieci, trzymających się za ręce, coś w jego wnętrzu drgnęło. Lekarze mówili, że być może kiedyś wspomnienia wrócą, ale być może też nigdy. Myślałam, że będzie lepiej, jeśli nie będę ci o niej opowiadać, żebyś nie cierpiał. Matka usiadła z powrotem i wzięła syna za rękę. Ale to nie wszystko, Marcin. To nie jest najgorsze, co muszę ci wyznać. Młody mężczyzna poczuł, że jego świat już się zawalił, ale najwyraźniej matka miała jeszcze coś do powiedzenia. Jak mogło być coś gorszego niż utrata siostry, o której nie wiedział? Małgosia nie utonęła przez przypadek, wyszeptała Krystyna, a jej słowa zawisły w powietrzu jak nóż. Utonęła, bo próbowała cię ratować. Ale ty nie wpadłeś do wody przez przypadek. Marcin patrzył na matkę, nie rozumiejąc, co chce mu powiedzieć. W jej oczach widział strach, wstyd i ból, które narastały przez 25 lat. Tego dnia pokłóciłam się z nią o coś głupiego, o to, że nie posprzątała pokoju. Byłam na nią zła i powiedziałam jej, żeby więcej na mnie nie liczyła. Gdy poszłam do sklepu, myślała, że naprawdę już jej nie kocham. Krystyna zaczęła płakać na całego. I wtedy ty zacząłeś wchodzić do wody. Ona krzyczała do ciebie, żebyś wrócił, ale ty nie słuchałeś. Weszła za tobą, żeby cię uratować, ale fala was porwała. W kuchni zapadła cisza, przerywana tylko cichym płaczem Krystyny. Marcin próbował przetworzyć to, co usłyszał. Przez całe życie był jedynakiem, a teraz dowiadywał się, że miał siostrę, która zmarła ratując go, gdy miał 7 lat. Co więcej, jej śmierć była pośrednio spowodowana kłótnią z matką. Mamo, zaczął ostrożnie, dlaczego mi o tym nie powiedziałaś wcześniej? Krystyna podniosła oczy czerwone od łez. Bo przez te wszystkie lata obwiniałam siebie. Gdybym nie pokłóciła się z nią, gdybym nie zostawiła was samych, gdybym wróciła wcześniej, Małgosia by żyła. Matka wstała i podeszła do okna, patrząc na ogródek, w którym kiedyś bawiły się jej dzieci. Twój ojciec próbował mnie przekonać, żebyśmy ci o niej opowiedzieli, gdy dorosłeś. Ale ja nie mogłam. Bałam się, że będziesz mnie obwiniać. Bałam się, że stracę też ciebie.
Marcin obserwował sylwetkę matki zarysowaną na tle okna. Po raz pierwszy w życiu widział ją nie jako silną kobietę, która zawsze radziła sobie ze wszystkim, ale jako człowieka złamanego przez tragedię sprzed lat. Po pogrzebie Małgosi przeprowadziliśmy się z Ustki tutaj do Wieliczki. Chciałam zacząć od nowa, gdzieś, gdzie nikt nie wiedział o naszej tragedii. Ty zacząłeś powoli dochodzić do siebie, przestałeś mieć koszmary, zacząłeś się uśmiechać. Krystyna odwróciła się do syna. Widziałam, jak wracasz do życia i myślałam, że będzie lepiej, jeśli przeszłość zostanie przeszłością. Ale czas pokazał, że niektóre sekrety nie pozwalają żyć spokojnie. Marcin podszedł do matki i objął ją. Poczuł, jak jej ciało trzęsie się od powstrzymywanego przez lata płaczu. Dlaczego mówisz mi to teraz? Co się zmieniło? Krystyna spojrzała na syna z mieszaniną strachu i nadziei. Bo w przyszłym tygodniu ktoś, kto zna prawdę, wraca do miasta. I wolę, żebyś dowiedział się ode mnie niż od kogoś obcego. Tam, przy oknie, przytulony do matki, Marcin poczuł, że jego dotychczasowe życie już nigdy nie będzie takie samo. Krystyna wróciła do stołu i usiadła ciężko na krześle, jakby wyznanie sekretu odebrało jej resztę sił. Marcin usiadł naprzeciwko, wciąż próbując zrozumieć wszystko, co usłyszał. W powietrzu wisiało jednak pytanie o tajemniczą osobę, która miała wrócić do miasta. Kto ma wrócić, mamo? Zapytał delikatnie. Krystyna sięgnęła po kopertę i wyciągnęła z niej list napisany na niebieskim papierze. Data na górze wskazywała na poprzedni tydzień. Pan Kowalski był ratownikiem w Ustce, tym, który was wyciągnął z wody. Po latach przeprowadził się do Austrii, gdzie ma rodzinę. Marcin pamiętał nazwisko. Nie pamiętał twarzy, ale gdzieś w głębi umysłu to nazwisko brzmiało znajomo. Napisał do mnie, że jego syn otwiera oddział swojej firmy budowlanej w Krakowie i będzie przeprowadzał rozmowy z lokalnymi inżynierami. Zobaczył twoje nazwisko na liście kandydatów i przypomniał sobie naszą historię. Świat nagle stał się bardzo mały. Marcin zdał sobie sprawę, że za kilka dni mógłby siedzieć w sali konferencyjnej naprzeciwko syna człowieka, który znał prawdę o jego przeszłości. Prawdę, o której on sam się dopiero dowiedział. Pan Kowalski pisze, że zawsze się nad nami zastanawiał, że ta historia go naznała i często myślał o tym małym chłopcu, który stracił siostrę. Chce się ze mną spotkać, gdy przyjedzie do Polski. Krystyna złożyła list i spojrzała na syna. Marcin, nie mogłam ryzykować, że dowiesz się o Małgosi od obcego człowieka. Zasługujesz na to, żeby usłyszeć prawdę ode mnie. Marcin kiwnął głową, choć wciąż czuł się, jakby jego życie przewróciło się do góry nogami.
Nagle pomyślał o Annie, o ich planach na przyszłość, o tym, jak miał jej powiedzieć, że wszystko, co wiedziała o jego rodzinie, było niepełne. Wiele emocji przewalało się przez małą kuchnię w Wieliczce. Żal, smutek, ale także coś, czego Marcin się nie spodziewał. Ulga. Jakby kawałek jego duszy, który zawsze czuł się niekompletny, nagle znalazł swoje miejsce. Historie jak ta o Krystynie i Marcinie pokazują, że rodzinne sekrety istnieją w każdej społeczności na całym świecie. Gdzie słuchacie tej historii? Napiszcie w komentarzach swoje miasto i kraj. To niesamowite pomyśleć, że historie o miłości rodzinnej i trudnych decyzjach dotykają ludzi na całej planecie. Marcin siedział w milczeniu przez długie minuty, przetwarzając wszystko, co usłyszał. Krystyna obserwowała go z niepokojem, szukając w jego twarzy jakiejkolwiek oznaki gniewu lub oskarżenia. Ale to, co zobaczyła, zaskoczyło ją. Mamo, powiedział w końcu Marcin, jak miała na imię? Małgorzata, ale wszyscy mówili na nią Małgosia, odpowiedziała matka zaskoczona pytaniem. Czy była podobna do ciebie, czy do taty? Krystyna uśmiechnęła się przez łzy. Do ciebie. Miała twoje oczy i twoją upartość. Była bardzo mądrą dziewczynką, zawsze wyjaśniała ci wszystko jak starsza siostra. Marcin wziął do ręki jeden z rysunków z szkatułki. Tym razem przyjrzał mu się dokładniej. Widział dwoje dzieci, wyższą dziewczynkę trzymającą za rękę mniejszego chłopca. Nad nimi narysowane było słońce i podpis dziecięcym pismem Gosia i Marcinek. Robiła takie rysunki bardzo często, powiedziała Krystyna. Zawsze was rysowała razem. Mówiła, że jak dorośniecie, to będziecie mieszkać obok siebie i wasze dzieci będą się razem bawić. Po raz pierwszy od godziny Marcin poczuł łzy napływające mu do oczu. Nie były to łzy złości czy żalu, ale czegoś innego. Smutku za siostrą, której nie pamiętał, ale którą najwyraźniej bardzo kochał. Czy ja ją kochałem? Zapytał cicho. Och, Marcin, wyszeptała Krystyna. Byliście nierozłączni. Ona cię wszędzie brała ze sobą. Jak cię nie było w pobliżu, to cię szukała. A ty podążałeś za nią jak cień. Marcin zamknął oczy i spróbował przypomnieć sobie cokolwiek. Głos, twarz, wspólną zabawę. Ale w jego umyśle była tylko mgła. Nie gniewasz się na mnie? Zapytała Krystyna niepewnie. Marcin otworzył oczy i spojrzał na matkę. Kobietę, która przez 25 lat dźwigała ciężar tragedii, winy i samotności w sekrecie. Marcin wstał od stołu i przeszedł się po małej kuchni, próbując uporządkować myśli. Za oknem zapadał zmierzch, a światło lampy rzucało ciepłe refleksy na ściany pokoju, w którym dorastał, nie wiedząc o najważniejszej części swojej historii.
Mamo, nie gniewam się na ciebie, powiedział w końcu, odwracając się do Krystyny. Próbuję zrozumieć, jak mogłaś przez tyle lat żyć z tym sekretem. Krystyna wytarła oczy chusteczką. Każdego dnia myślałam o Małgosi. Każdego dnia zastanawiałam się, czy robię dobrze, nie mówiąc ci o niej. W twoim pokoju, w szafie, wciąż mam pudełko z jej rzeczami. Możesz mi je pokazać? Matka kiwnęła głową i poprowadziła syna na górę, do jego starego pokoju. Marcin nie był tam od kilku miesięcy. Na biurku wciąż stały jego szkolne nagrody, a na ścianach wisiały plakaty z lat licealnych. Krystyna otworzyła szafę i z górnej półki ściągnęła duże pudełko. Gdy je otworzyła, Marcin zobaczył ubranka dziecięce, sukienki, sweterki, buty. Wszystko w rozmiarze dla dziesięciolatki. Pod nimi były szkolne zeszyty, dyplomy z konkurów matematycznych i mnóstwo zdjęć. Była bardzo zdolna, powiedziała Krystyna, pokazując świadectwo z samymi piątkami. Chciała zostać lekarzem, żeby pomagać dzieciom. Zawsze mówiła, że jak dorośnie, to będzie ratować ludzi. Marcin przejrzał zdjęcia. Na każdym z nich Małgosia trzymała go za rękę, obejmowała lub pokazywała mu coś. Widać było, że bardzo się o niego troszczyła. Na jednym ze zdjęć, zrobionym najwyraźniej na placu zabaw, Małgosia pomagała mu wsiąść na huśtawkę. Wyglądała na bardzo dobrą siostrę, powiedział cicho. Była najlepszą siostrą, jaką mogłeś mieć. I myślę, że byłaby dumna z tego, jaki mężczyzna z ciebie wyrósł. Marcin odłożył zdjęcia i objął matkę. Mamo, wiem, że podjęłaś trudną decyzję. Ale teraz, gdy już wiem, chcę o niej pamiętać. Chcę wiedzieć wszystko. Krystyna przytuliła syna mocniej. Czy naprawdę mi wybaczasz? Nie mam ci czego wybaczać. Byłaś młodą matką, która straciła dziecko i próbowała ochronić drugie. Zrobiłaś to, co uważałaś za najlepsze. Następne 2 godziny Krystyna i Marcin spędzili w jego starym pokoju, przeglądając zawartość pudełka i słuchając opowieści o Małgosi. Krystyna opowiadała o tym, jak siostra uczyła go czytania, jak brała go ze sobą do swoich koleżanek, jak zawsze broniła go przed starszymi dziećmi na podwórku. Pamiętam, jak pewnego razu złamałeś rękę, spadając z drzewa, opowiadała matka. Małgosia płakała bardziej niż ty. Przez całą noc siedziała przy twoim łóżku, pilnując, żebyś się nie przewrócił na chory rękę. Z każdą opowieścią Marcin czuł, jakby zyskiwał kawałek siebie, który zawsze brakowało. Rozumiał teraz, dlaczego zawsze czuł się samotny, mimo że miał przyjaciół. Dlaczego zawsze szukał w związkach kogoś, kto będzie się o niego troszczyć jak o młodszego brata. Czy tata też bardzo cierpiał po jej śmierci?
Krystyna kiwnęła głową. Andrzej bardzo ją kochał. Był tym, który chciał ci o niej powiedzieć, gdy skończyłeś 18 lat. Ale ja nie mogłam. Bałam się, że będziesz mnie winić za to, co się stało. A czy ja mogę? Czy mogę odwiedzić jej grób? Matka spojrzała na syna ze zdziwieniem. Marcin, ty odwiedzasz jej grób co roku w rocznicę jej śmierci. Tylko myślałeś, że to grób ciotki Małgorzaty. Marcin poczuł, jakby świat zatrzymał się na moment. Przez wszystkie te lata co roku 15 lipca jeździł z matką na cmentarz w Wieliczce, żeby zapalić świeczki na grobie ciotki Małgorzaty, o której matka mówiła, że była bardzo ważna dla rodziny. Ciotka Małgorzata, to była ona? To była twoja siostra. Nie mogłam pozwolić, żeby jej grób pozostał bez opieki, ale nie mogłam też ci powiedzieć prawdy. Więc wymyśliłam historię o ciotce. Marcin przypomniał sobie wszystkie te wizyty na cmentarzu. Jak matka zawsze płakała przy tym grobie bardziej niż przy innych. Jak zawsze zostawała tam najdłużej. Jak zawsze kupowała na grób najpiękniejsze kwiaty. W przyszłą niedzielę znowu będzie rocznica, powiedział Marcin. Czy możemy pojechać tam razem? Ale tym razem jako brat i matka Małgosi. Krystyna skinęła głową, nie mogąc powstrzymać łez. Tak, synku. Tak. Gdy wrócili do kuchni, Marcin usiadł z kopią aktu urodzenia Małgosi w ręku. Dokumenty oficjalnie potwierdzały to, co matka mu powiedziała. Miał siostrę Małgorzatę Słowik, urodzoną 15 marca 1985 roku, zmarłą 15 lipca 1998 roku. Mamo, czy możesz mi opowiedzieć o tym dniu jeszcze raz? O tym, co dokładnie się stało? Krystyna wzięła głęboki oddech. Było gorąco. Byliście cały dzień na plaży. Małgosia pilnowała ciebie, podczas gdy ja załatwiałam sprawunki w miasteczku. Gdy wróciłam, ratownik właśnie wyciągał was z wody. A pan Kowalski? Jan Kowalski był tym ratownikiem. Przez pół godziny próbował reanimować Małgosię, ale było za późno. Ciebie udało się uratować, ale byłeś w szoku. Przez tydzień w szpitalu nie mówiłeś ani słowa. Marcin próbował wyobrazić sobie tamten dzień. Siebie jako siedmioletniego chłopca, siostrę próbującą go ratować, desperację matki. Po raz pierwszy zaczął rozumieć wagę decyzji, jaką podjęła Krystyna. Po pogrzebie przeprowadziliśmy się tutaj, sprzedaliśmy dom w Ustce, wszystko, co przypominało tamte czasy. Twój ojciec znalazł pracę w kopalni, a ja otworzyłam kwiaciarnię. I nigdy więcej nie pojechaliśmy nad morze. Nie mogłam. Za każdym razem, gdy słyszałam szum fal, widziałam ją. Widziałam, jak tonie. Marcin położył rękę na dłoni matki. Mamo, czy Małgosia umiała dobrze pływać? Tak, bardzo dobrze. Chodziła na basen od 5. roku życia. Dlatego myślałam, że możecie zostać sami na plaży. Gdybym wiedziała, Nie możesz się obwiniać za coś, nad czym nie miałaś kontroli, powiedział Marcin delikatnie. Małgosia podjęła decyzję, żeby mnie ratować. To pokazuje, jaka była osobą. Krystyna spojrzała na syna z wdzięcznością w oczach. Czasami myślę, że gdyby żyła, byłaby teraz wspaniałą kobietą. Miałaby może własną rodzinę, dzieci. Ale dzięki temu, że mnie uratowała, ja mam szansę stworzyć rodzinę. Ona dała mi życie dwukrotnie, raz jako siostra, która się mną opiekowała, i raz jako bohaterka, która poświęciła swoje życie dla mojego. Marcin poczuł, że pomimo bólu i żalu, czuje także coś innego. Dumę z siostry, której nie pamiętał, ale którą zaczynał kochać. Późnym wieczorem Marcin i Krystyna wciąż siedzieli przy kuchennym stole, otoczeni fotografiami i pamiątkami po Małgosi. Atmosfera w pokoju zmieniła się diametralnie. Zamiast napięcia i strachu panowała cisza pełna zrozumienia i bliskości. Co powiesz Annie? Zapytała Krystyna. Planujecie ślub za rok. Marcin zastanowił się nad tym przez chwilę. Powiem jej prawdę. Anna ma prawo wiedzieć o całej mojej historii przed ślubem. A poza tym myślę, że zrozumie. A co z panem Kowalskim? Nadal chce się ze mną spotkać. Uważam, że powinniśmy się z nim spotkać. Chcę podziękować mu za uratowanie mojego życia. I chcę usłyszeć od niego, jak pamiętała Małgosię w tamten dzień. Krystyna skinęła głową. Napisał, że zostanie w Polsce na tydzień. Może moglibyśmy się spotkać przed rocznicą śmierci Małgosi. Marcin wziął do ręki ostatnią fotografię. Zdjęcie całej rodziny zrobione kilka miesięcy przed tragedią. Widział na nim siebie jako szczęśliwego dziecka trzymającego siostrę za rękę, matkę i ojca uśmiechniętych w tle. Mamo, chcę, żebyśmy poszli razem na cmentarz w niedzielę, ale nie jako ludzie, którzy odwiedzają grób ciotki, jako rodzina, która pamięta Małgosię. Krystyna wytarła oczy. Myślisz, że potrafisz jej wybaczyć, że cię zostawiła? Marcin spojrzał na matkę ze zdziwieniem. Wybaczyć? Mamo, ona nie zostawiła mnie. Ona dała mi życie. Dzięki niej jestem tutaj, planuję ślub, mam pracę, mogę cieszyć się życiem. Nie mam jej czego wybaczać. Ale przez tyle lat żyłeś bez wspomnień o niej. A teraz mogę tworzyć nowe wspomnienia. Mogę uczcić jej pamięć. Mogę opowiadać o niej moim dzieciom, gdy je będę miał. Krystyna uśmiechnęła się przez łzy. Małgosia byłaby dumna z tego, jakim mężczyzną się stałeś. I ja jestem dumny z tego, że była moją siostrą. Nawet jeśli nie pamiętam lat, które spędziliśmy razem, to teraz wiem, że miałem najlepszą siostrę na świecie. Marcin wstał i objął matkę. Dziękuję ci, że w końcu mi powiedziałaś. Wiem, że to było trudne. Dziękuję ci, że nie jesteś na mnie zły.
Nigdy nie mógłbym być zły na kobietę, która przez 25 lat niosła ten ciężar sama, żeby mnie chronić. Tydzień później Marcin, Krystyna i Jan Kowalski siedzieli w tej samej kuchni, w której rozpoczęła się ta historia. Pan Kowalski, teraz 60-letni mężczyzna o siwych włosach, opowiadał o tamtym dniu z perspektywy ratownika. Małgorzata była bardzo dzielną dziewczynką, mówił, patrząc na zdjęcie. Nawet gdy ja próbowałem ją reanimować, ona wciąż wskazywała na ciebie, Marcin. Jej ostatnią myślą było upewnienie się, że nic ci się nie stało. Anna, dziewczyna Marcina, siedziała obok niego, trzymając go za rękę. Gdy Marcin opowiedział jej o Małgosi, nie tylko zrozumiała, była wzruszona tym, jak bardzo siostra go kochała. Pan Kowalski, powiedział Marcin, chciałem panu podziękować za uratowanie mojego życia i za to, że sprawił pan, że mama w końcu mi o wszystkim opowiedziała. Starszy mężczyzna skinął głową. Przez te wszystkie lata zastanawiałem się, co się z wami stało. Czy Marcin dorósł na dobrego człowieka, czy pani Krystyna poradziła sobie po tej tragedii? Myślę, że oboje poradziliśmy sobie, odpowiedziała Krystyna, choć drogą przez mękę. Po południu wszyscy razem pojechali na cmentarz. Tym razem Krystyna nie musiała udawać, że odwiedzają grób ciotki. Po raz pierwszy od 25 lat mogła głośno powiedzieć: to grób mojej córki Małgorzaty. Marcin położył na grobie bukiet białych róż, ulubionych kwiatów siostry, jak powiedziała mu matka. Nie pamiętał Małgosi, ale czuł jej obecność. Czuł, że gdzieś ona go obserwuje i jest zadowolona, że w końcu poznał prawdę. Małgosia, powiedział cicho, klęcząc przy grobie, nie pamiętam cię, ale kocham cię. Dziękuję za to, że dałaś mi życie. Obiecuję, że będę godny twojej ofiary. Anna klęknęła obok niego. Małgorzata, będę dbać o twojego brata. I nasze dzieci będą wiedzieć o swojej cioci bohaterce. Krystyna stała za nimi po raz pierwszy od lat, czując pokój w sercu. Sekret, który przez 25 lat ją niszczył, w końcu został wyznany. I reakcja syna była lepsza niż mogła marzyć. Gdy wracali z cmentarza, Marcin objął matkę ramieniem. Mamo, od dziś nie ma między nami żadnych sekretów, prawda? Żadnych sekretów, odpowiedziała Krystyna. I Marcin? Tak? Małgosia byłaby szczęśliwa, widząc nas dzisiaj razem. Marcin uśmiechnął się, patrząc na zachodzące słońce nad Wieliczką. Po raz pierwszy od tygodni czuł się kompletny. Miał matkę, dziewczynę, którą kochał i teraz wiedział, że miał także siostrę, która kochała go tak bardzo, że oddała za niego życie. To była trudna prawda, ale prawda, która go nie zniszczyła, tylko uczyniła silniejszym.